Elon wszystkim. Szybki update na temat odebrania airdropu od sieci Shade Protocol kropka i o. Jak to zrobić? Bardzo prosto. Wchodzimy na stronę, którą oczywiście podam w opisie tego filmu. Tutaj wpisujemy swój adres, tak jak tutaj macie dodatkowo wypisany, czyli Secret Atom lub Luna, czyli Terra Station. No i klikamy Calculate Airdrop. Po tym jak klikniemy ten przycisk Calculate Airdrop, pojawi nam się informacja, na jaki airdrop się kwalifikujemy. Jak widać, ja tutaj podałem adres z sieci Atom i kwalifikuję się na trzy przecinek sześć S H D, czyli Shade'a. Dajcie znać w komentarzach, na jaką kwotę wy się kwalifikujecie, czy w ogóle kwalifikujecie się do tego airdropa. No i mam nadzieję, że materiał jest pomocny. Jeżeli będą jeszcze jakieś update'y związane z tym airdropem, no to na pewno pojawią się na moim blogu, na Telegramie lub tutaj na YouTubie. No i to by było na tyle. Także pamiętajcie, aby zasubskrybować mój kanał, dać łapkę do góry i kliknąć dzwoneczek. Trzymajcie się, cześć.